Polska kontra Holandia, kolejny mecz eliminacji Mistrzostw Świata 2026. Ciężkie spotkanie przed biało-czerwonymi, bo oto przed własną publicznością podejmują znacznie lepiej sytuowaną reprezentację Niderlandów. Spójrzmy na składy obydwu ekip. Polska w bramce Kamil Grabara, dalej Jan Ziółkowski, Tomasz Kędziora, Jakub Kiwior i Mati Cash w obronie. W formacji pomocy Sebastian Szymański, Piotr Zieliński, Nikola Zalewski, Jakub Kamiński i Bartosz Kapustka, a na szpicy kapitan Robert Lewandowski. Skład reprezentacji Holandii. Między słupkami Bart Verbruggen. W obronie Virgil van Dijk, Stefan de Vrij, kapitan Jorrel Hato, Jurrien Timber, w pomocy Frenkie de Jong, Tijjani Reijnders, Xavi Simons oraz Cody Gakpo, a z przodu Donyell Malen i Memphis Depay. Zapowiada się bardzo ciekawa rywalizacja. Sytuacja w grupie nie jest zbyt korzystna dla biało-czerwonych. Tutaj konieczne byłoby zwycięstwo, aby wyprzedzić Holandię. 16 punktów Holandia, 22 bramki zdobyte, 3 stracone. Polska również 6 meczów, ale 13 punktów, 10 goli zdobytych, 4 stracone. Trzecie miejsce Finlandia, która rozegrała już 7 spotkań, 10 punktów. Bilans bramkowy minus 5, a na końcu Litwa i Malta, które jeszcze swoich meczów nie wygrały ani razu. Ruszył Nikola Zalewski lewą stroną boiska. Zalewski, czy będzie wrzutka w pole karne? Zalewski, ale bez problemów odebrał mu piłkę Tijjani Reijnders i zagrywają do przodu w stronę Memphisa Depaya. Ziółkowski. Kiwior. Zalewski. Kolejne natarcie Nikoli Zalewskiego. Czy tym razem będzie inny pomysł? Jest wrzutka w pole karne na Roberta Lewandowskiego, ale ten nie zdołał dopaść czysto do piłki, by ją odpowiednio uderzyć i od bramki zacznie Bart Verbruggen. De Vrij. Timber. 11. minuta spotkania, na razie bez bramek. Ale jest tak, jak większość kibiców przypuszczała, raczej w pierwszym kwadransie nie padną żadne gole. Natomiast tutaj faworyt jest tylko jeden. Jeśli Polska będzie w stanie chociażby zremisować, to będzie to już sporym sukcesem. Natomiast publiczność zgromadzona tutaj na stadionie PGE Narodowym liczy na niespodziankę. Bartosz Kapustka próbował ruszyć, ale już obok niego znalazło się trzech zawodników w pomarańczowych trykotach. Kapustka, Kiwior, Z faulem Reijnders i będzie okazja z rzutu wolnego dla biało-czerwonych. Jeszcze upomnienie od arbitra. Słyszymy wzmagający się doping polskich fanów. Bezpardonowe wejście Reijndersa. Robert Lewandowski podchodzi do piłki, aby wykonać ten rzut wolny. Lewandowski, wrzutka na Jakuba Kamińskiego. Kamiński, ale na posterunku był Bart Verbruggen, który bez problemu, ze stoickim spokojem opanował sytuację oraz opanował piłkę. Donyell Malen uprzedzony przez polską reprezentację, dokładnie przez Kiwiora. Timber. Timber, teraz Holendrzy będą mieli okazję. Jakub Kiwior dzielnie, dzisiaj osamotniony, jeśli chodzi o polskich obrońców z FC Porto. Bednarek z kontuzją, miejmy nadzieję, że szybko ją wyleczy. Nie ma także Krzysztofa Piątka, Nikola Zalewski, Kapustka i Van Dijk. Simons, Malen, Timber. Na razie pomarańczowi spokojnie, jakby chcieli wybadać słabe punkty polskiej defensywy. Xavi Simons, Reijnders, Malen, Timber, Depay, Timber, już czeka dwójka kolegów w polu karnym. Timber wciąż na granicy 16 metra. Xavi Simons i Kamil Grabara. Piłka jeszcze odbiła się od jednego z polskich zawodników. Krótkie wznowienie do Matiego Casha. Kamiński. Odzyskali piłkę Holendrzy. Xavi Simons, Memphis Depay, Malen, Zieliński, czyste wejście, nie ma faulu. Polacy mogą teraz ruszyć z atakiem. Robert Lewandowski. Kapustka. Bartosz Kapustka, strzał zza pola karnego, ale chyba mógł to lepiej rozegrać. Cody Gakpo. Umiejętnie za sztuczką zagrywa do Xaviego Simonsa. Depay. Malen. Simons. Reijnders. 35. minuta meczu na tablicy wyników 0-0. Znacznie głośniejsi są tutaj polscy fani. Depay obok bramki. Kamil Grabara rozkłada ręce, ma pretensje do obrońców, że nie upilnowali snajpera reprezentacji Holandii. Z kontuzją zmaga się Wout Weghorst. Nie przyjechał na zgrupowanie reprezentacji Oranje, ale Nawet pomimo jego braku, Holandia jest zdecydowanie mocniejszą reprezentacją. Szóste miejsce w rankingu FIFA, Polska na miejscu 33 obecnie. Wartość rynkowa także zdecydowanie na korzyść kadry pomarańczowych. Kapustka, Kamiński. Jakub Kamiński, krótko do Roberta Lewandowskiego. Kamiński, za mało miejsca, aby uderzyć. Cash. Matty Cash świetnie prezentuje się w tych eliminacjach. Odbita piłka jeszcze od holenderskiego zawodnika i rzut rożny dla Polski. Piotr Zieliński ustawił już piłkę w narożniku boiska. Zagranie do Matiego Casha. Bez tej wrzutki w pole karne. Tym razem krótko, ale tu poszkodowany gracz Aston Villa. Frenkie de Jong protestuje, ale jest żółta kartka dla Cody'ego Gakpo. I będzie kolejny rzut wolny dla polskiej reprezentacji. Widzimy teraz, jak łokciem odepchnął holenderski skrzydłowy polskiego zawodnika. Robert Lewandowski wrzuca piłkę w pole karne. Dopadł do niej Van Dijk. De Vrij poprawił, wybijając poza obręb pola karnego. Kamiński jeszcze próbował strzelić. Próbował tym strzałem otworzyć wynik spotkania, ale jak widzimy, zrobił to nieudolnie, ale na jego usprawiedliwienie dodajmy, że nie było tam wiele wolnego miejsca, bo bardzo dokładnie był kryty przez Hato. Pierwsza połowa chyli się ku końcowi. 45. minuta. 0-0 nadal. Van Dijk. De Vrij. Arbiter główny dzisiejszego spotkania doliczył minutę do tych 45, ale raczej już nic się nie uda osiągnąć ani jednej, ani drugiej reprezentacji. Jest końcowy gwizdek. 0-0 do przerwy. W pierwszej połowie strzałów jak na lekarstwo. Polska dwa strzały, jeden celny. Holandia dwa strzały, również jeden celny. Posiadanie piłki na korzyść reprezentacji Polski 54-46. Miejmy nadzieję, że w drugiej połowie te akcje będą znacznie bardziej dynamiczne. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, 0-0 to jest wynik bardzo korzystny dla Polaków. De Jong. Od środka rozpoczęli Holendrzy. Kolejne 45 minut. Memphis Depay. Nie udało się odzyskać piłki. Hato, Gakpo.
Depay. Memphis Depay, ale pewny chwyt Kamila Grabary zażegnuje niebezpieczeństwo. Próbowali od razu z wysokiego C Holendrzy rozpocząć drugą połowę, ale Kamil Grabara im to uniemożliwił. Zalewski, Lewandowski, Kapustka. Dzisiaj bardzo aktywny jest Kapustka. Lewandowski jeszcze próbował zaskoczyć Verbruggena z okolicy 20 metra. Reijnders, De Vrij, Van Dijk, Cody Gakpo. Lewą stroną próbują nacierać Oranie. Gakpo ponownie. Rozgląda się, do kogo by tu zagrać. Memphis Depay. Wycofanie do De Jonga. Hato. Hato, wrzutka w pole karne. Ziółkowski z poświęceniem wybija piłkę poza obręb pola gry. Rzut rożny dla Holandii. Będzie zmiana w polskiej ekipie. Świderski zastąpi Kapustkę. Timber. Timber wciąż przy piłce. Reijnders. Reijnders jeszcze tam czaił się na futbolówkę Memphis Depay, ale nie udało mu się jej opanować. Rzut rożny. Frenkie de Jong. De Jong, dobra wrzutka Depay, ale uderzenie ponad poprzeczką. Postraszył tym strzałem Kamila Grabarę. Uderzenie średnich lotów, ale powiedzmy sobie szczerze, przy tym podaniu na głowę, gdzie miał niewiele wolnego miejsca, nie ma tutaj specjalnych pretensji raczej do niego reszta ekipy pomarańczowych. Kędziora. 60. minuta spotkania. Miło byłoby ujrzeć teraz jakąś bramkę. Zalewski. Lewandowski. Odzyskują Holendrzy. Simons. Malen. Atakują teraz Holendrzy szóstką zawodników. Timber. Malen. Donyell Malen. Czy zdecyduje się na strzał z dystansu? Nie. Piotr Zieliński odzyskuje piłkę. Lewandowski. Sebastian Szymański. Lewandowski. Zagranie do przodu na dobieg do Nikoli Zalewskiego. Zalewski, ale zbyt czytelnie zagrał. Bez problemów Timber odzyskał piłkę i teraz Holendrzy mogą przeprowadzić kontratak. Dobra interwencja w środkowej strefie boiska ze strony Nikoli Zalewskiego. Szymański. Matty Cash. Kamiński.
Świderski. Pojawił się na początku drugiej połowy Karol Świderski. Na razie niewiele dał reprezentacji Polski. Szymański, ale przegrał pojedynek z Hato. Jorrel Hato. Hakpo. Xavi Simons. Na skrzydło teraz zagrywa Simons do De Jonga. De Jong. I Matty Cash wybija piłkę na aut. Będzie zmiana. A nawet dwie w reprezentacji Holandii. Brian Brobbey pojawi się na boisku. Kędziora. Szymański. Matty Cash. Kamiński. Ostatni kwadrans gry właśnie się rozpoczął. Kibice robią co mogą, zarówno kibice Polski, jak i Holandii. Noa Lang to jest drugi z nowo wprowadzonych holenderskich zawodników. Zalewski i Brian Brobbey. Timber. Holandia przestawia się na rotację skrzydłami. Dobry odbiór piłki. Piotr Zieliński. Kamiński. Jakub Kamiński cofnął do Matiego Casha. Kamiński. Cash. Kamiński. Dwójkowa akcja i akcja spaliła na panewce. Od bramki Bart Verbruggen. Trzy odbiory Zieliński. To jest najlepszy zawodnik pod tym względem w reprezentacji Polski w tym spotkaniu. Brobbey. Simons. Zagranie do Memphisa Depaya. Memphis Depay kontra Tomasz Kędziora. Ofiarnie wybija piłkę na aut polski obrońca. Ryan Gravenberch zastąpi Reijndersa, a więc trzecia zmiana w kadrze Oranje. Posiadanie piłki porówno. Memphis Depay, Brobbey. Brian Brobbey ma tam sporo swobody. Brobbey, ale obok bramki. Popatrzmy raz jeszcze. Memphis Depay zagrywa do Briana Brobbeya. Krótko, a potem Brobbey wbiega w pole karne. Próbował mu tam przeszkadzać Ziółkowski, ale bezskutecznie. Niecelne jednak uderzenie na szczęście dla polskiej defensywy. I dalekie zagranie na Roberta Lewandowskiego. Kamiński, 87 minuta. Tu jeszcze jest kilka minut, aby przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę. Matty Cash, ale nie był w stanie przyjąć czysto piłki. I za chwilę od autu wznowią Holendrzy.
Dokładność podań 84% Polska, 90% precyzji podań reprezentacja Holandii. Simons, De Vrij. Mają przewagę Holendrzy w niektórych aspektach gry, ale powiedzmy sobie szczerze, dzisiaj nie są stroną dominującą. Potrafią momentami zdominować grę, ale Polska tutaj bez większych problemów utrzymuje bezbramkowy remis. Frenkie de Jong, 2 minuty doliczonego czasu gry, minęła już jedna, Grabara, dobra interwencja, będzie jeszcze kolejny rzut rożny, ostatnie 29 sekund, a jednak wyrzut z autu. Brobbey, Timber, Kiwior bez faulu, jeśli teraz Kiwior wybije, to sędzia zakończy mecz, jest koniec meczu, 0-0, Polska utrzymuje bezbramkowy remis do końca.